Siema, w dzisiejszym filmie otworzę wszystkie rodzaje prezentów na anarchi kropka g g i sprawdzę, czy opłaca się je otwierać, a jeśli tak, to które. Również ogłaszam losowanie na prezent poziomu czwartego. Jedyne wymagania to subskrypcja na kanale, komentarz z twoim nickiem z Minecraft i łapka w górę pod filmem. Link do Discorda jest oczywiście w opisie filmu. Ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Siema. Dobra, to nasze otwieranie zaczynamy standardowo chyba od najsłabszych prezentów. Oczywiście mam pomocnika, bo samemu by mnie powaliło z tym.
Mhm.
No. To ja się zabieram za otwieranie, a wam pokażę raczej ko-, drop, dopiero ko-, drop końcowy.
Siemano.
To co? Zaczynamy. Dobra, co ja wam mam mówić? <laughs> Przez następne cztery, ponad czterdzieści minut wraz z Witkiem siedzieliśmy i tylko otwieraliśmy te prezenty i je sortowaliśmy, otwieraliśmy, sortowaliśmy, otwieraliśmy, sortowaliśmy. I tak w kółko przez bite czterdzieści minut. Naprawdę, jak na to, że tych prezentów nie wydawało się jakoś strasznie dużo, tak już potem jak przyszło co do czego sortować, to mi tam jakby tymi protami, toolsami, co i jak, wszystko, to naprawdę zeszło z tym mega długo, bo ponad, tak jak mówię, ponad czterdzieści minut. No to jest, tego jest tylko pięćdziesiąt, Wituś, spokojnie. Dobra, no to co? Zaczynamy teraz dwójeczki. Jedynki się skończyły, to przynajmniej coś lepszego i nie będzie takie monotonne. Zaczynaj. No, i przy otwieraniu dwójeczek już tu było o wiele lepiej, bo ich było tylko setka na szczęście do otwierania. Nie było już praktycznie w ogóle sortowania, tylko potworzyć i dać do shulkerów i podsumować. Więc dwójeczki tak już mega spokojnie były i szybko to przynajmniej poszło. Dobra, teraz w końcu coś lepszego. Lecimy trójeczki i to już lecimy na zmianę. Dawaj Witek, zaczynaj. Pierwsze twoje.
<unintelligible>
Cztery refy! No to kaplica. Ja mam cztery serca, to nie lepiej. Dawaj teraz ty. Klata. O Boże, dobra, też shit. Dobra, ja nie lepiej trafiłem, co nie?
<chuckles>
<laughs> Dawaj kole... O Boże, spodnie.
Chyba.
<laughs> Co to ma być?
To jest gówno.
Boże, to kolejne cztery serca, no to to jest tragedia. Buty, Boże. A na, dobra, a na spodnie to nie jest już najgorzej. Dawaj ty. osiem mlek, no to to jest dobrze, bo to jest spoko. I ostatni... Klata. Jakby... Rzuć mi to, Witek, po prostu co dropnąłeś. Em, to jest cały drop z trójek.
<chuckles>
Jakby ja więcej nie muszę nic mówić, co nie? To, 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 to już w ogóle się mija z celem. No i chyba przechodzimy do najciekawszej rzeczy, czyli do czwóreczki. A wiem, Witek, że chcesz czynić honory, więc proszę. Otwieraj, dawaj. Ja pierdzielę, dobra. Przynajmniej jest to bania, tak? Rzuć. Jest to bania A na dwa, więc jest to jest najdroższy pisceta teoretycznie, jaki mogliśmy dropnąć.
Najdroższa pizza.
Ale nie oszukujmy się, była elytra, była sakwa, były, było rozszerzenie lepsze, pecik też był chyba lepszy, łopata Grincha, te pierniczki też były lepsze. Ale nie ma co narzekać przynajmniej, tak?
Dobra, no to co? Zaczynamy podsumowanie całego openingu. Więc co? Zaczynamy standardowo od jedyneczki. Zaczynając od lewej strony mamy sety Prot trzy, za którą za wszystkie wyszło cztery tysiące za te cztery shulkery. W sumie nie najgorzej, jak to są tylko trójki. Yy, I dobra, idąc dalej mamy miecze, które w ogóle, to mnie najbardziej zdziwiło, są najwięcej warte, bo jest tu ich trzy shulkery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem i dwadzieścia, ale one są łącznie, łącznie warte aż piętnaście tysięcy. To jest naprawdę spoko, jak na to, że to są same miecze tak naprawdę. Dobra, idąc dalej mamy mm, toolsy wszystkie. Łączna ich wartość wyniosła około ośmiu tysięcy, tak plus minus. Ja liczyłem po takiej samej wartości, niezależnie czy to było F I dwa czy F I trzy, bo to mają tak naprawdę taką samą wartość. Dobra, idąc dalej mamy sety Prot dwa. Też jest ich nawet więcej niż cztery shulkery, jest aż siedem shulkerów, to są po prostu niepełne. I one są naprawdę mało warte, bo niecałe cztery tysiące. No ale no to są prot tru-, dwójki, to nie ma co się dziwić. Idąc dalej, mamy jeszcze ostatniego shulkera, w którym teoretycznie teraz już nie ma nic, ale tu jeszcze wcześniej były jabłka, które były t-, warte około trzech tysięcy, ale niestety poszły w cela. No ale łącząc, łącząc to wszystko, tu pewnie z pięć tysięcy by było. No i ogólnie jedyneczki prezentują się tak, że za wszystko nam wychodzi około trzydziestu pięciu tysięcy, co nie jest złym wynikiem, jak na to, że to były tak naprawdę jedynki. I je-, tak naprawdę, jeżeli ktoś by się uparł i sprzedawał wszystkie te emeraldy po cenach rynkowych, jakichś normalnych żelazek, w ulepszaczach, to obstawiam, że do czterdziestu tysięcy by się dało wyciągnąć to, no ale to naprawdę trzeba by było siedzieć dużo na rynku i to próbować wystawiać po wysokich cenach. Ja to raczej patrzyłem po najniższych, tak żeby to sprzedać jak najszybciej. Dobra, jedyneczki mamy za sobą, to przechodzimy teraz do dwójek. I tu jest już tego o wiele, o wiele mniej. Naprawdę tego jest tu już mało. Ja w porównaniu do jedynki oczywiście. Dobra, to co? Zaczynamy. Tu mamy prot czwórki. Ten jeden shulker prot czwórek jest warty zawrotne tysiąc dwieście. To jest naprawdę mało. Te prot trójki są warte tysiąc sto. To jest mało w porównaniu oczywiście do jedynek. Idąc dalej mamy narzędzia, które łączną wartość mają aż dwa tysiące, co tak naprawdę połowa tego robi, tyl-, robią tylko te miecze, bo one są aż tysiąca warte. Bo oczywiście jeden to chodzi około, y, dwustu. I przechodzimy do ostatniego shulkera z dwójek. I to mnie najbardziej zas-, zaskoczyło, bo ten shulker, jakby to nie widać, że tyle to kosztuje, ale ogólnie ten shulker jest łącznie warty czternaście tysięcy.
Tak, czternaście tysięcy za ten shulker. Ja się sam zdziwiłem, jak to liczyłem. Bo tu mamy czeki, tu jest półtorej tysiąca, tu mamy ponad koło też półtorej tysiąca w totemach, tu mamy trzy tysiące w perłach ponad. Zaczarowania to jest kolejny tysiąc, obsydian to jest też tysiąc, obsydian to ten, diamenty to jest pół tysiąca, fajerwerki to jest koło sześciu tysięcy. I naprawdę ten shulker jest niepozorny, ale jest coś warty. I z dwójek to jest <laughs> już tyle tak naprawdę. I łączna wartość dwójki prezentów jest to osiemnaście i trzy tysiąca. Tak łącząc wszystko na szybko. Co w porównaniu do jedynek jest naprawdę słabą wartością, szczerze mówiąc. Dobra, przechodzimy do trójki. I naprawdę na tym się najbardziej zawiodłem, <laughs> bo mamy cztery pisy seta cztery trzy, to jest łącznie warte tysiąca. Spodnie, jest jedyny dobry drop, tak naprawdę. Spodnie, które są warte sześć i pół tysiąca tylko. osiem serc, które tam są warte około czterech tysięcy. osiem ciepłych mlek, które też są również warte cztery tysiące, cztery tysiące. A tych refów to już nawet nie liczę, ale łączna wartość, y, prezentów trójek to jest szesnaście tysięcy. No szczerze mówiąc, no to jak na, po trójkach akurat spodziewałem się o wiele więcej, bo w trójkach już mamy full, anatu, full anaseta wraz z toolsami, łuk anarchiczny, trójząb, wszystkie księgi. Tak samo mamy te mleka, pierniki, nawet klucz do epickiej peta mamy, fajerwerki, no i te czeki, które były chyba też spoko. No my dropnęliśmy tak naprawdę, jedyne co fajne to to i to. Dobra, i przechodząc do prezentu czwórki, który wypadł jak dla mnie najgorzej, bo teoretycznie mogło być o wiele lepiej, ale dropła nam anarchiczna bania drugiego poziomu. To teoretycznie nie jest złym dropem, ale mogło być o wiele lepiej, bo to jest spoko, bo to kosztuje około dwudziestu sześciu tysięcy. I to nie patrząc, to nie jest najgorszy drop, ale... Dobra, żeby nie było, bo drop był tragiczny, <laughs> otwieramy jeszcze jedną czwórkę. Miejmy nadzieję na coś dobrego. Trzy, cztery. No, jakby... To jest i tak lepsze niż tamta Anabania dwójka, tyle ci powiem, bo to jest czterdzieści kafli warte.
<laughs> No to wiem, wiem.
No i tu jeszcze kolejny content, ale tym razem Kaseku to stawia. Dobra, daj sakiewkę dla Kaseka.
Dawaj, Kasek.
To jest takie...
Kasek, jeszcze jedną, jeszcze jedną kup.
Eee, osie...
Ja tego nie skomentuję, w... ja tego nawet nie będę kom- kurwa komentował, to jest cztery tysiące z pięćdziesięciu. I co? I to na tyle w tym odcinku. Przypominam wam o konkursie na prezent poziomu czwartego. No i zachęcam do zasubskrybowania kanału. Siema.